Proszę Państwa, jako prezes Związku Lubuskich Organizacji Pozarządowych, dla tych, którzy jeszcze może nie znają, chcę powiedzieć, że z wielką satysfakcją i radością zawsze przyjeżdżam do Wschowy i tym razem jest szczególna okazja, bo dzięki dobrej współpracy z władzami samorządowymi, mam tu na myśli pana starostę, także mam na myśli pana burmistrza i oczywiście zarząd, radni, bo bez nich też nie byłoby tego, co jest. Dzisiaj chcemy otworzyć ośrodek rejonowy Związku Lubuskich Organizacji Pozarządowych. Jest to drugi ośrodek w województwie. Pierwszy uruchomiliśmy w Międzyrzeczu. W drugiej kolejności akurat przypadło, że we Wschowie, ale muszę powiedzieć, że Wschowa jest najbardziej reprezentowana, jeżeli chodzi o ilość organizacji pozarządowych. Jest najliczniej, bo prawie 30 organizacji należy do naszego związku.
Moje początki w pracy społecznej to praca w stowarzyszeniach i od samego początku urzędowania na stanowisku burmistrza wielką wagę przykładałem zawsze do wspierania stowarzyszeń działających w naszym terenie, bo uważam, że pełnią one niesamowicie ważną rolę w integrowaniu społeczeństwa, w umożliwianiu realizacji różnych pasji, zainteresowań.
W ostatnim okresie notujemy bardzo szybki przypływ nowych stowarzyszeń i wierzę, że wiele z tych stowarzyszeń, które się obecnie rejestrują, także będą należeć do ZLOP-u, tak w skrócie mówiąc, i będziecie mieli możliwość współpracy z kolejnymi stowarzyszeniami, które przygotowują bardzo, myślę, ciekawe zadania do realizacji na terenie naszego powiatu. Cieszę się bardzo też, że pani Renata, bo nie była tu przedstawiona, ale będzie kierownikiem tego punktu konsultacyjnego. Pani Renata zna to pomieszczenie, bo pracuje już praktycznie w nim od początku.
Od 2005 roku.
Teraz to będzie punkt konsultacyjny, trochę inaczej będzie to się nazywało, ale osoba pani Renaty gwarantuje, że stowarzyszenia będą miały fachową, szybką, bezpośrednią pomoc. Jestem przekonany, że zawiąże się wiele kolejnych nowych stowarzyszeń, a te, które już są, będą miały z pani strony dużą, dużą pomoc. Dziękuję jeszcze raz serdecznie i z radością przekazujemy to pomieszczenie na działania już dużo bardziej dynamiczne i sformalizowane. I wiem, że jest to przekazane w bardzo dobre ręce. Dziękuję serdecznie.
Polska, co prawda, ale samorządy, tak.
Może samorządy najpierw, a finał będzie należał do organizacji pozarządowych.
Tak, bo to jest dla Was, dla organizacji.
No teraz tak.
Teraz tak?
Nie, no patrzę.
Ja też kawałek?
No jak no pewnie.
No tak. O.
Dobrze. To żebym mogła wejść, tak?
Tak, tak. Jeszcze dla pana Wojtka.
I to jest dla Was, tak?
Do końca, tak?
Stowarzyszenie to nie jest tylko sama nazwa, to są ludzie, którzy tworzą, czyli to stowarzyszenie tworzy Jan Kowalski, Krystyna Nowak i do nich trzeba się bezpośrednio zwrócić. A w momencie, kiedy mówimy ogólnie o stowarzyszeniu, to nie zawsze trafia się z inicjatywą czy z jakimś pomysłem na działanie. No i mając tutaj zaplecze finansowe, nie oszukujmy się, gdzieś też będzie można od czasu do czasu pomóc tym stowarzyszeniom pomyśleć, w jaki sposób godny i wartościowy wydać te fundusze. Także myślę, że tu będziemy się spotykać, bo mamy też na spółkę ten lokal tutaj z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, ale dojdziemy do porozumienia, że nie będziemy sobie nawzajem przeszkadzać, a wręcz przeciwnie, wzmacniać. Tak, współpracujemy tutaj z panią Kasią.